W dzisiejszym filmiku zmodyfikujemy sobie troszeczkę tłumik w Audi A4 B6 1.8 Turbo. Wydech na początku mamy serię, bez katalizatora, sama puszka, bez downpipe'a. Później idziemy dalej. Mamy już wsadzonego TurboWorksa, Y-Pipe'a. No a dalej mamy seryjne końcówki wydechowe. I oprócz tego TurboWorksa nie zmieniło się nic. Nie zmienił się również dźwięk, jak było seryjnie, to po założeniu tego dźwięk w ogóle się nie zmienił. Dlatego idziemy dzisiaj trochę dalej i będziemy sobie wymieniać te rurki na troszkę grubsze i końcowe tłumiki. A na jakie będziemy je wymieniać? Ano na takie.
Kurbo, oszalał.
Końcówki mają 100 mm, czyli dziesiątki. Tłumik WM Sport. Tak to się prezentuje z opalonymi końcami. Posłuchajcie sobie teraz, jak auto chodzi przed zmianą końcóweczek i widzimy się za chwilę. Dobra, to co będziemy potrzebować oprócz końcóweczek? <laughs> Wziąłem dwie rury 57 milimetrów, no i takiego wężyka. Dobra, także tłumik mamy pospawany. Został również tutaj nałożony bandaż termiczny, jako że jest dość blisko zawieszenia. Tutaj tak samo z tej strony, żeby się po prostu nie grzało, bo zawieszenie jest też nowe, także szkoda by było. Szkoda by było, żeby się jakaś guma za bardzo nagrzała i popękała. Mamy tak trochę dosyć mało miejsca, ale nic nie puka, jest dosyć sztywno. Także myślę, że jest dobrze. Tutaj dalej pomalowany na czarno farbą wysokotemperaturową. No i dobra, i zobaczcie teraz, jak to chodzi.